Jak nie mogę wyciągnąć wszechbej? Co? Osiem tysięcy koni nie wyciągnie B M G? Yo! Co to jest, wariacie? Ja pikole! Wow! Nie, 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 dawaj, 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 dawaj! Dawaj! Do góry, do góry, do góry! O tak! Jest! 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 Wychodzi, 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 do góry, do góry! Jest! Wyłowiłem! Nowy rodzaj drzewa! B M W! Proszę bardzo, zobaczcie, jak, moi drodzy, B M W wyrasta z ziemi. Czy przejdzie, popatrz! Ale siedzi przyczepa, mordo! Mamy to! Nie! Nie, za szybko skręciłem, chyba spadnę. Ty! Dobra, będzie, będzie siedzieć. Jest! Jest! Czuję.